W poprzednim odcinku.
Że druga część Przeklętego Lasu będzie już wkrótce. A k***a włamywacz!
Nawiedzony Las, część druga.
No. Witam serdecznie, jestem Kanar Ziomal El Elko Benz. Jak widzicie, mam fajną plakietkę, która jest zamazana, bo nie jestem prawdziwym kanarem. Dzisiaj, słuchajcie, chodź, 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 chodź operator. Kurwa, nie ma ludzi, nie ma, nie ma. Co byśmy się mówili? Dzień dobry panu, kontrola biletu! Nara. Nara.